W dwudziestej trzeciej kolejce Betclic trzeciej Ligi Grupy trzeciej Grupa Chmiel M K S Polonia Słubice podejmowała drugi zespół legendy polskiej piłki nożnej Górnika Zabrze. Goście od pierwszej minuty meczu próbowali uzyskać bramkową przewagę i długo nie trwało, gdy po faulu na polu karnym sędzia spotkania podyktował jedenastkę dla Zabrzan, skutecznie wykonaną przez Jakuba Jelenia. Po utracie bramki do ataku ruszył zespół Polonii i po kilku akcjach i strzałach sprzed pola w czterdziestej trzeciej minucie na listę strzelców wpisał się Cyprian Poniedziałek. Tak więc do przerwy było jeden jeden. W drugiej połowie meczu dawał sobie znać dojrzałość trzecioligowa gości, którzy przejęli inicjatywę raz po raz zagrażając bramce Polonii. Gdy wydawało się, że spotkanie zakończy się podziałem punktów, po raz kolejny słubiczanie nie wytrzymali presji i praktycznie już po regulaminowych dziewięćdziesięciu minutach stracili bramkę strzeloną przez Iwo Świerkota. Oto komentarze trenerów obu zespołów.
W pierwszej połowie byliśmy taką równorzędną drużyną, ale w drugiej połowie nas nie było i, i tak jak się broniliśmy przez tą drugą część tego spotkania, no to tak to też to już wisiało w powietrzu i wykonaliśmy kilka zmian, ale te zmiany czy one coś dały? No widocznie nie, bo straciliśmy bramkę i, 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 i przegraliśmy. Za duży błąd, kilka błędów i, i, i dlatego Górnik zdobywa trzy punkty.
Okej, no następny wyjazd, potem mamy trzy mecze u siebie. Eee, wierni kibice będą, <laughs> my będziemy.
No, no tak, to no są wierni kibice. My też tutaj chcemy gdzieś wyjść z tego takiego dołka, żeby kilka punktów zdobyć, ale zawsze nam czegoś na końcu brakuje. My też wiemy czego, tutaj nie będziemy też tutaj tego mówić w, przed publicznością, przed państwem i, <clears throat> i chcemy wyciągnąć wnioski, no ale <clears throat> przepraszam, ale są zawsze jakieś te końcowe minuty, brakuje tu nam jakości i, i, i dlatego te bramki dostajemy.
Dla nas każdy mecz jest trudny w tej rundzie. Wiadomo, o co gramy. Gramy o, o utrzymanie. Nie jest to, nie jest to tajemnica. Wiadomo, gdzie są Słubice, w jakim miejscu w tabeli. Mogą wygrywać. Myślę, że nie muszą. My bardzo chcemy i na pewno to gdzieś widać na boisku, że jesteśmy spięci w niektórych momentach. Nie radzimy sobie z tym, ponieważ mamy młody zespół. No ale walczymy, walczymy do końca po to, żeby ten cel, który mamy, czyli utrzymanie w trzeciej lidze, dowieść do końca. Nie jesteśmy na pewno zadowoleni z pierwszej połowy. Jako cały zespół nie zagrał dobrego, do, dobrej tej pierwszej połowy, natomiast w drugiej połowie już weszliśmy na, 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 na swoje tory. Myślę, że dużo pracy w defensywie plus, plus środek Pomocy sześć osiem, mocna, mocna praca. No i oczywiście nasz kapitan Marcin, który, Marcin Wodecki, który zawsze jest podporą i, i bardzo dobrze wpływa na chłopaków, więc tutaj na pewno, na pewno tych zawodników trzeba wyróżnić.
Do końca sezonu pozostało jedenaście kolejek. Następny mecz Polonia Słubice gra na wyjeździe z Unią Turza Śląska. Kolejne trzy kwietniowe, tydzień po tygodniu, u siebie. dwunastego kwietnia podejmuje Karkonosze Jelenia Góra, dziewiętnastego Śląsk drugi Wrocław i dwudziestego szóstego kwietnia M K S Kluczbork. Życzymy przełamania złej passy i pierwszych wiosennych punktów.